O której lądują rodzice? Około piątej, tak jak teściowie. Grek przywiezie ich razem. Będzie wesoło. Matka nie pozwoli jechać autostradą, a teść będzie głośno czytał reklamy, jakby to były miejsca pamięci narodowej. Sam chciałeś zaprosić dziadków, i ja poleciałabym do nich. Mam dość świątecznych podchodów, kto u kogo. Matka wciąż wypomina, że wiosną zajrzeliśmy do twoich starych. Określa to mianem czarnej wielkanocy. Wszyscy chcą być dziadkami, a kim? Tymi lepszymi. Przypomnij sobie, na pewno na wizyty u jednych czekałeś bardziej niż u drugich. Bzdura. Kochałem ich wszystkich. No oczywiście, ale wnuki zawsze wolą którą spać. Ja bardziej lubiłam dziadzia i babunie. Potwornie pili, ale mieli kucyki, skocza i wodę. W dzieciństwie tak, ale w ogólniaku wolałam dziadka i babcię. Jedno było ślepe, drugie głuche. Nie trudno byłoby śliznąć się z domu. I na odwrót, kiedy babcia weszła do pokoju, a ja byłem goły, wiedziałem, że jest ślepa, więc po prostu zamarłem. Stałem tak pół godziny, dopóki nie posprzątała. Babcia była głucha. Mogłyście mi to powiedzieć, zanim odkurzyła mi tyłek. Nie każdy dzieli dziadków na lepszych i gorszych. Sami nie, prawda? Tak. Ma samych dziadków A. Oczywiście. Dziadkowie od grega są B. Oczywiście. Tak, kochanie. Co tak długo? Mama grega boi się autostrad, a on jej. Gdzie twoi rodzice? Wyjmują bagaże. Idę pomóc. Probać ją trawą. Może się bać chodnika. Babcia, dziadek, kto chce cukierka? Rozdaje im słodycze zamiast prawdziwej czułości, jak w naszym dzieciństwie. Tyle że z cukierkami. Tempo sami, bo zabraknie. Mamo, jak lot? W porządku. Ojciec siedział w pierwszej klasie, ja w turystycznej. Tato, obowiązują zasady. Jeśli przepracujesz 30 lat w liniach lotniczych, latasz w jedence za darmo. A jeśli tylko gderasz przez 30 lat, płacisz za dostawkę. Ale jak się rozwiedziesz z takim, na którego zrzędziłaś przez 30 lat, płacisz i jego pieniędzmi. Sami dziadkowie przyjechali. Jak lot? Bomba! Wstąpiliśmy do klubu Przeleć mnie w samolocie. Co? Przeleć się samolotem. Zbieramy wylatane mile Bogu dzięki. Sami dziadkowie przyjechali. Witaj Natali. Aleś ty chuda. Istny patyk. Patyk z cyckami. To miłe. Chyba. Cześć, Sam. Daj mu prezent. A, tak. Patrz, Sammy, co dla ciebie mamy. Trzymaj. Po co wam to? Matka kazała wziąć z samolotu. Czasami kicham po podróży. Mamy chusteczki. Wiem, ale są za darmo. A propos, masz jeszcze słodzik. Ukradłaś z samolotu. Z kawiarni na lotnisku. Pięć dolców za kawę. Niech się cieszą, że nie wyniosłam krzesła. O, mam! Patrz sami, Zegarek! Patrz, jak błyszczy. Dał mi go miły pan od ubezpieczeń. Zaraz ci nastawię. Polatamy jak wtedy, kiedy byłem pilotem? Nie okłamuj ich. Woziłeś bagaże. Kogo porzucać jak walizkę? Mnie. No to już. Ładujemy. Zaczekaj jeszcze. Jemu bez różnicy, czy jest nastawiony. Tylko go zsynchronizuję. Znów za daleko. Moment. Zdecydowaliście, który śpi na kanapie? Zapomniałam. Daj nas do gościnnego. Tam stoi jedno łóżko. Jest gwiazdka, a nie mam dla niego prezentu. Pięć minut snu mniej, wielkie rzeczy. To Steptoranozaur. A to Bronto A to Gilgozaur. Czemu się nie pobawicie z samim? Siedzi tam, nie chce przyjść. Gdybyśmy na niego czekali, chodziłby głodny, goły i brudny. A propos, musimy zadzwonić do Twojej matki. Przyniosę go. Nie, świetnie mu z nimi. Tak rzadko go widujemy. Miło popatrzeć, jak się bawi. Przecież to nie ostatnie święta. Przynajmniej nie dla mnie. Nie wiem jak z ojcem. Naprawdę. Skoro mu dobrze z Dorem i Jenny, oni mają dwóch wnuków, wy tylko jednego. Bawcie się z nim. Dobra. Cześć, sam. Cześć, mały. Nastawię mu zegarek. Wiesz, że dziadkowie byli na Alasce? Takim wielkim statkiem. Opowiadaj, on uwielbia łódki. Babcia i dziadek popłynęli na Alaskę. Widzieliśmy lodowiec. Wiesz, co to lodowiec? Wielka bryła lodu. Jak góra lodowa. Czym się różni lodowiec od góry lodowej? W lodowcu masz nie wiem. Gregory ma na pewno encyklopedię. Kupiliśmy mu w szkole. Oh, Sammy. Mr. T -Rex. Pan T-Rex ma ochotę Mary. na ulubioną przekąskę Twój brzuszek. Jimmy, your <trybuj> twoi starzy są dziadkami A czy B? Logan jeszcze nie wie, ale dla Dominika na pewno B. W czwarte urodziny matka przypaliła mu ucho papierosem. <trybuj> Takie rany bolą. Kim, niech ci twoi przestaną. Z czym? Z anektowaniem Sama. Bawią się z nim. Rodzice z nim rozmawiali. Odwrócili się na sekundę, a twój ojciec go pochwycił jak szakal. Tak, twój stary jest szakalem. Nie ich wina. Sami jest malutki. Ciągnie go do wesołych ludzi. Co sugerujesz? Nie wiem... Twoi rodzice są tacy... Cisi. Nic w tym złego. Pokorni posiądą ziemię. Ale zaraz spadną na nich szakale i im ją odbiorą. Szakale nie próbują. Wychowali cię, to wiesz. Co robicie? Idziemy się położyć. O tej porze? Jesteśmy zmęczeni. Do tego ta różnica czasu. Inna Stefa. Zapomniałem. Odłóż to. Tato, zaczynacie odstawać. Co? Sam bawi się z Donem i Jenny, a wy się przyglądacie. To chyba nie ich wina. Szczerze mówiąc, sądzę, że sam zna ich lepiej. Byliście u nich po Wielkiej Nocy. Co to ma do rzeczy? Sami spójrzcie. Bawią się, pokazują kukiełki, latają samolotem. A wy co? Zegarek i lodowce. Wiem, że to dla Was nowa sytuacja, ale chcecie być dziadkami B? B nie jest złe, lepsze od C. Nie mówiąc o D. Nie ma C ani D. B jest ostatnie. Jak mamy walczyć? Wysilcie się, bądźcie zabawni, sprawdźcie mu przyjemność. Może mu zrobię kakao? Chciałby? Na pewno. Tato, odnalazłem wizytę świętego Mikołaja, książkę, którą nam czytałeś w Wigilię. Liczyłem, że mu poczytasz. Nie zna jej. Masz ją jeszcze? To dla mnie część świąt. Z przyjemnością. To będzie cudowne. Poczekajmy na Samiego. Samowi się spodoba. Nowa dziadkowa tradycja. Jeszcze nie jest za późno. Jak mógł wziąć moją książkę i tak ją czytać? Nie jego wina. Leżała tam. Myśli tylko o sobie. Na nikim mu nie zależy. Samolubna świnia. A pig. Nie szakal? Zdecyduj się. Boki zrywać. Wiedz, że moi są gotowi do boju. Tu nikt nie walczy. Jesteś ślepa, bo to twoi starzy. Ktują spisek, żeby sobie przywłaszczyć miłość sama. Sami? Chcesz, żeby babcia z dziadziem ślicznie cię wykąpali? Chcą go kąpać. Co mamy zrobić? Ruszcie się i bądźcie fajni. Weź coś. Mam w kieszeni cukierka. Zrobimy bombelki, a mamunia Cię przyniesie. Będziesz czyściutki na wizytę Mikołaja. Cześć sam. Podobno masz się kąpać. A może wykąpiecie babcia Natalii z dziadkiem Tomem? Kąpiel i coś słodkiego. Chcesz tofi orzechowych? Zaczekaj. Tato. On ma alergię. Zapomniałem. Dostaje wysypki? Może umrzeć. Biedne dziecko. Nie zazna smaku tofii. Kanapki z masłem orzechowym. Krakersów pistaszkowych. Przestań. Snickersów. Szybko. Włóż do torebki. Nie zaśnie bez tej owieczki. Wtula się w nią. Chyba lubi zapach. Dawaj. Wetrę go w siebie. Sami wyczuje i będzie się chciał przytulić. Od razu inna mowa. Daj mnie też. Właśnie tak trzymać. Wracamy do gry. Gdzie Christine z Jimim? Nie wiem. Pójdę po nich. Nie będziemy czekać. Co robicie? Chcą nam dać prezent. Prezenty wręcza się jutro. Zawsze tak było. I u nas, i w mojej rodzinie. To raczej nie wypada. Wiem, ale tacie tak zależy. Pozwólmy mu. Schodź. Dajemy prezent. Kolejny przykład. Rządzi wszystkim. Przesadzasz. To tylko prezent. Szybko. Układam dzieci do snu. Kim? Krystyn? Jak Wam wiadomo, rozstaliśmy się z matką, ale kiedyś znów się zejdziemy. Sześć stóp pod ziemią w grobie, który dostaliśmy w prezencie ślubnym. Dziś na prezent gwiazdkowy otrzymujecie przyległe groby, żebyście wraz z mężami spoczęły na wieki obok nas. Co? Zostałem Ziemianinem. Pięknie. Teraz będą lepsi na wieki wieków. Tato, dokąd? Pod prysznic. Ta owca cuknie siuśkami. Zaczekajcie. Wybacz, ale nie możemy tego przyjąć. Powinniśmy to omówić. Nie zamierzam gadać o śmierci w Wigilię. To chore. Odtąd w żadne święta nie rozmawiamy o śmierci. Nie snujemy planów z tym związanych i nie umieramy. To nowa zasada. Pamiętasz, jak mi zabiłeś babcie w dzień-dzień czynienia? Powiedziałem, że to nowa zasada. Głupi Mikołaj. Lepiej wyłącz go z prądu. Co? Jimmy? Cześć, brachu. Gdzie jestem? Umarłeś. Jezu, mam ci to powtarzać co rano? Umarłem? Jak my wszyscy? Co cię spotkało? Odszedłem we śnie na twojej kanapie, tak? Kiedy się połapali? Ja miałam zawał w domu starców, kiedy złapała mnie za tyłek pewna 80-latka. Zaskoczyła mnie, ale chyba mi się spodobało. Może ja byłam lesbijką. Nie źle, co? Gdzie kim? Pochowali ją z mężem. Ja jestem jej mężem. Z drugim złotko, z Frankiem. Miły gość. Dobry golfista. Świetnie całował. No co? Już nie żyłeś. Skoro kim wyszła ponownie za mąż, co tu robię? Umarłeś zaraz po tym, jak Don dał wam ten grup. Nie było wyboru. Ciesz się, że jestem przezorny. Nie wiadomo, gdzie byś skończył. Bogu, dzięki, żyjesz Miałem dziwne przywidzenie. Ty tam byłeś I ty A ty Jesteś lesbijką Nieźle, co? Zdrowo ci przypiekło Uchylę okno Cuchnie tu jak na ostatnich metrach zielonej mili Usiądź, karetka już jedzie. Niepotrzebnie. Nie chcę Twojego prezentu. Nie chcę spocząć obok ciebie. Nie będziesz mną rządził. I nie tyranizuj mojej rodziny. Przyznaję Ci rację. Co? Kim mi wyjaśniła, czemu byłeś zły. Miałeś słuszność. To nie załatwi sprawy. Jak się teraz czują moi rodzice? Wszystko jest w porządku. Don przeprosił za samego i za ten niefortunny prezent gwiazdkowy. Odkryliśmy, że źródło jego problemów to nie najlepsze stosunki z ojcem. Długo tam leżałem? 12 minut, 33 sekundy. Don nastawił zegarek. Postanowiliśmy nigdy więcej nie konkurować. Jesteśmy rodziną. Jedną, wielką rodziną I spoczniemy we wspólnym grobie Jezu, coś tu gnije Wtedy święty Mikołaj włazi kominem i układa prezenty pod koinką. Wiesz, kim on jest tak naprawdę? Mikołaj to dziadziuś Tom. Tato, wiemy, że chcesz być super dziadkiem, ale nie kłam, że będziesz Mikołajem. Chcesz się przejechać moimi saniami? Chodź. Fajnie, nie? Wiesz co? Jestem też królikiem wielkanocnym. Nie żartowałem. Jestem tylko Mikołajem. Wio! O, rany. Lepiej ty powuś. Wesołych świąt. Wersja polska na zlecenie Comedy Central Polska To sam Sound Studios. Tekst Grzegorz Schiller. Czytał Mariusz Ciudziński. Jim wie lepiej. Wiesz? Nie wiesz? To dowiedz się, że i tak Jim wie lepiej. Już za chwilę w Comedy Central.